Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj zagramy w Kiss, Marry, Kill. Więc jeśli jesteś zainteresowany, kogo pocałuję, poślubię lub zabiję, zapraszam Cię do oglądania. Nie wiem, czy to dobrze postanowiłam, że tak usiądę, ale mniejsza z tym. Postanowiłam, że tu wstawię te postacie, o których będę mówić. I mam 5 rund. Na kiss, czyli pocałowanie, marry, czyli poślubienie, kill, czyli zabicie. Więc poprosiłam Was, moich znajomych, żebyście mi zaproponowali 3 osoby, które mam poślubić, zabić lub pocałować, czyli kiss, marry, kill. Więc dzisiaj postanowiłam, że to nagram i będziecie mogli to obejrzeć. Wiem, że to jest trochę stare i odnawiam jakby starsze trendy, filmiki, challenge, ale postanowiłam, że to jest ciekawe, więc zobaczymy. Więc tak jak mówiłam, mam 5 rund, w każdym po 3. Runda numer 1 jest tak: Selena Gomez, Ariana Grande i Miley Cyrus. Tak naprawdę wszystkie trzy lubię i z nimi dorastałam i je po prostu uwielbiam. Ale na pewno jeśli chodzi o Kiss, to myślę, że... Matko, nie wiem kogo zabić. No dobra, inaczej. Marry to Selena Gomez, bo jestem jej wielką fanką i to jest moja idolka, więc kto by się spodziewał, że zrobię coś innego, co nie? <laughs> No właśnie. Więc Marry Selena Gomez i teraz Kill, czy Ariana Grande, czy Miley Cyrus. Boże, to jest ciężkie. To jest ciężkie. Dobra, inaczej. Kiss Ariana Grande, Marry Selena Gomez, Kill Miley Cyrus. Nie uduście mnie wszyscy, więc to jest moja decyzja. Bardzo ciężka, ale moja decyzja. <laughs> Jeśli grasz ze mną podczas tego filmiku, to napisz mi w komentarzu, jak zdecydowałeś w każdej rundzie. Chętnie poczytam wasze komentarze. Wracamy. Druga runda. Edyta Górniak, Maryla Rodowicz i Agnieszka Cielecka. Dobra, wiem. Zrobię tak. Bo teraz słabo widzę. O. Sorry, że patrzę w dół, bo tu mam telefon. Więc tak. Oh my god. Teraz to... Miałam przed chwilą i zgubiłam trop. Więc zrobimy tak.
Kiss Edyta Górniak, Marry Maryla Rodowicz, Kill Agnieszka Cielecka. Szczerze, Agnieszki Cieleckiej średnio kojarzę, więc dlatego Kill. Zastanawiam się między Marry a Edytą Górniak a Marylą Rodowicz, bo obie są wspaniałymi piosenkarkami. Ale jednak Marry Rodowicz, bo jest jakby najstarsza, ma najwięcej doświadczenia, więc teoretycznie może mi więcej nauczyć. <laughs> Dobra. No i Edyta Górniak Kiss, bo jej po prostu uwielbiam piosenkę z Pocahontas. Teraz nie przypomnę sobie tytułu, ale zaśpiewała jedną piosenkę z Pocahontas i dlatego zdecydowałam, że będzie Kiss. Trzecia runda. Igor Herbut, Sam Smith i Selena Gomez. Żeby nie być tego, że znowu Marry Selena Gomez, to zróbmy tak. Tu mnie koleżanka udusi pewnie, bo to jest jej propozycja i mam nadzieję, że nie będzie zła na mnie, ale tak. Kiss Selena Gomez, Marry Igor Herbut, Kill Sam Smith. Boom! Żeby nie było, że Selena Gomez znowu Marry, to dlatego postanowiłam, że ją tym razem pocałuję. Igora Herbuta uwielbiam, więc znam więcej piosenek Igora Herbuta niż Sama Smitha, więc a żeby był mężczyzna, to po prostu Igor Herbut jest dlatego Marry. Kill Sam Smith tylko dlatego, że znam jego piosenki, ale nie aż tyle jak Igor Herbut. Więc to jest moja decyzja. Czwarta runda, przedostatnia. Teraz mamy coś innego, bo wyjątkowo mamy szkoły tańca. Jedną z Waszych propozycji były właśnie szkoły tańca. Akademia Tańca Ireneusza Sulewskiego, do której teraz chodzę. Egurrola Dance Studio, do której chodziłam 2 lata. I Riviera, którą kojarzę. Domyślacie się pewnie jaki będzie werdykt, ale mniejsza z tym. Tak. Dobra, wiem. Kiss! Ireneusz Sulewski, Akademia Tańca Ireneusza Sulewskiego, bo po pierwsze chodzę tam krótko, ale zajęcia są bardzo fajne, mi się podobają ten sexy dance, bo poznaję dzięki temu swoje ciało, siebie i tak dalej. Marry Egurrola Dance Studio, bo tam znowu dostałam bakcyla do tańca i poznałam swoją trenerkę, czyli Dominikę Wyrzykowską, czyli Domi, do której trzymam kciuki, bo teraz tańczę w Barcelonie. I Kill Rivera tylko dlatego, że nie chodziłam do nich na żadne zajęcia, więc szczerze nie znam tej szkoły dokładnie. Więc tylko to było, a to coś trzeba było wyeliminować, więc dlatego.
Teraz piąta i ostatnia runda jest Frida Kahlo, Albert Einstein i Florence Pugh. Aj, bardzo długo się zastanawiałam, jak to wybrać. Więc jak tu zrobić, żeby było sprawiedliwie, bo jeśli dobrze kojarzę, Frida Kahlo już nie żyje, Albert Einstein na pewno nie żyje, a Florence Pugh jest niesamowitą aktorką. Grała tą w czarnej, nie w Czarnej Panterze, tylko Black Widow, tą Widow. Czarna wdowa, whatever, jako siostry tej głównej bohaterki, więc dlatego postanowiłam, że zrobię to w ten sposób, że Mary Florence Pugh, bo ją uwielbiam, jest świetną aktorką, tak jak mówiłam, i dużo filmów z nią oglądałam. No, w ogóle dubbinguje w Kocie w butach najnowszym. Ostatnie życzenie, życie. No. <laughs> Więc marry Florence Pugh, kiss Frida Kahlo. Dlaczego ja źle mówię? Kahlo i kill Albert Einstein, tylko dlatego, że jest facetem i średnio ja ogarniam ten... Po prostu nie interesuję się aż tak chemią, matematyką, no ścisłymi przedmiotami, więc tylko dlatego zdecydowałam, że jego zabiję. <clears throat> Więc to byłoby na tyle. Dajcie w komentarzach, w ogóle dzięki za obejrzenie tego filmiku, dajcie w komentarzach wasze propozycje do Kiss, Marry, Kill, jak wyście to zrobili w tych 5 rundach. I zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, który mam nadzieję, że pojawi się za tydzień w niedzielę o godzinie 13. Do zobaczonka, pa!